Ostrzeżenie. W tym odcinku będę cytował opisy bestialskich tortur i poniżania, które u wrażliwych osób albo takich, które mają własne doświadczenia z przemocą, mogą wywołać co najmniej uczucie dyskomfortu. Jedni chrześcijanie lubią najbardziej Boże Narodzenie. Inni mówią, że najważniejsze jest zmartwychwstanie. Ale jest jeszcze trzecia grupa, tych, którzy najbardziej cenią sobie mękę pańską. Ta grupa jest wpływowa i wyraźna. Nie bez przyczyny najważniejszym symbolem chrześcijaństwa jest narzędzie tortur Jezusa. Samo jednak poniżanie, biczowanie, droga krzyżowa i jej zwieńczenie opisywane w Ewangeliach niektórym wydały się zbyt słabe i subtelne. Przez lata artyści tworzący sztukę sakralną, autorzy powieści osnutych na podstawie Biblii, czy mający wizję mistycy i mistyczki, dodawali do opisów męki pańskiej kolejne elementy. Pasja z 2004 roku to chyba najbardziej wpływowy współczesny opis drogi krzyżowej w sztuce. Film Mela Gibsona pokazał niezwykle wyraźnie przemoc, jakiej miał doznać Jezus Chrystus. Co zresztą było jednym z elementów sukcesu Pasji. Do dziś znajdziemy go na liście 10 najlepiej zarabiających hitów w Hollywood, oznaczonych ratingiem R w amerykańskim systemie oceny filmów Motion Picture Association. Oj, lała się tam krew. Zresztą nie tylko sztuczna. Sam James Caviezel, aktor, który zagrał Jezusa Chrystusa w Pasji, przelał trochę swojej, prawdziwej krwi w trakcie kręcenia filmu. W jednej scenie, niosąc krzyż przez ulicę Jerozolimy, potyka się. Wybił sobie wtedy bark i nadgryzł koniec języka, gdy krzyż uderzył go w głowę. Grał jednak dalej scenę z Marią, w tej roli Maja Morgenstern, więc na filmie widać trochę jego prawdziwej krwi. Wcześniej w scenie biczowania dostał naprawdę raz biczem, który zostawił mu 35-centymetrową ranę. Doznał też hipotermii i zapalenia płuc, gdy przez 3 tygodnie kręcono samo ukrzyżowanie. Ale najgroźniejszy potencjalnie wypadek przytrafił mu się, gdy kręcili kazanie na górze. Jak mówi, trafił go piorun. Prawdopodobnie nie bezpośrednio, ale gdy elektryczność niosła się już po ziemi. Wystarczyło to jednak, by go rozświetlić i postawić włosy na sztorc. Inna osoba na planie, jeden z asystentów, miał zostać trafiony dwukrotnie. Podkreślam słowa jak mówi i miał, gdyż w wywiadach z Caviezelem słychać, że pasja była dla niego czymś więcej niż pracą. Sam aktor jest głęboko wierzącym katolikiem i na przykład wypadki z piorunami nazywa cudami. O zapaleniu płuc i trudnościach z oddychaniem powiedział: Nasz Pan dał mi poczuć odrobinę tego, co sam przeżył. Trzeba więc brać na to poprawkę, słuchając jego opowieści z planu. Ale wracając do samej treści filmu. Znajdziemy tam bardzo obrazowe ukazanie wielu znanych z Ewangelii scen. Jest też tam parę rzeczy, które są mocno podkręcone.
Pasja wyraźnie rozbudowuje m.in. scenę biczowania Jezusa. Ewangelie poświęcają temu wydarzeniu bardzo niewiele słów. Mateusz w rozdziale 27, wersie 26 mówi tylko: wówczas uwolnił im Barabasza, a Jezusa kazał ubiczować i wydał na ukrzyżowanie. Z kolei Marek w rozdziale 15, wersie 15 podaje jedynie: wtedy Piłat, chcąc zadowolić tłum, uwolnił Barabasza, Jezusa zaś kazał ubiczować i wydał na ukrzyżowanie. Jan w rozdziale 19, wersie 1 jest także oszczędny w słowach. Wówczas Piłat wziął Jezusa i kazał go ubiczować. Ale Mel Gibson pokazuje nam tę scenę z bardzo drobnymi szczegółami. Widzimy bestialstwo ludzi, którzy śmiejąc się torturują Jezusa. Poznajemy dokładnie narzędzia do biczowania, którymi najpierw są patyki, a potem rzemienie zakończone rwącymi skórę i ciało haczykami. Widzimy krew lejącą się strumieniami, ból torturowanego i przerażenie jego matki, która na to wszystko patrzy. Cała scena trwa dobre 5 minut. Obserwujemy też jedną bardzo dziwną rzecz. Do Marii podchodzi w pewnym momencie żona Piłata, Klaudia Prokula, widocznie poruszona i skruszona tym, że nie udało jej się powstrzymać rozlewu krwi. Wręcza Marii złożony biały materiał. Materiałem tym potem Maria wraz z Marią Magdaleną wycierają krew Jezusa z miejsca, gdzie był biczowany. Ale po co to robią? I dlaczego Mel Gibson postanowił umieścić ten fragment w swoim filmie? Ta scena i w ogóle spora część pasji Gibsona jest wzorowana na objawieniach błogosławionej Anny Katarzyny Emmerich. Ta mistyczka i stygmatyczka żyjąca na przełomie XVIII i XIX wieku opisała swoje wizje uzupełniające Biblię. No, właściwie miał opisać je Klemens Brentano na podstawie słów Emmerich. Nie do końca jest jasne, ile w tym wszystkim jego inwencji. Możecie zresztą przeczytać polski przekład księdza Władysława Rakowskiego za darmo w sieci. Ale ostrzegam, ponad 1300 stron. Wizje Emmerich dookreślają czasem błahe sprawy, jak dokładny kształt gwoździ, którymi przybito Jezusa, a na przykład sam krzyż miał mieć ramiona skierowane pod kątem około 45 stopni do góry. Czasem dodaje zupełnie nowe fragmenty do Ewangelii, jak na przykład ten o rewizycie Jezusa w kraju Trzech Króli, albo o tym, jak wziął sobie do ręki promień słońca, ulepił z niego kulkę i robił sztuczki. Emmerich dodała też dużo krwi i przemocy do historii Nazarejczyka, rozwijając wcześniej pojawiające się apokryfy. To właśnie ta mistyczka opisała dokładnie biczowanie i ten dziwny dar żony Piłata dla Marii. Sama Emmerich podaje, że wizja nie do końca była jasna, więc nie wie, dlaczego żona Piłata Klaudia Prokula przynosi Marii materiał. Może liczyła na uwolnienie Jezusa i opatrzenie jego ran, a może od początku chodziło o to, żeby wytrzeć świętą krew z posadzki miejsca biczowania. Można również podejrzewać, że tak samo Emmerich, jak i Gibson chcieli przedstawić Piłata i jego żonę w lepszym świetle, zrzucając winę na zazdrosnych żydowskich kapłanów. No, ale to jest temat na zupełnie inny odcinek. Mel Gibson wbrew pozorom nie pokazał nam wszystkiego z krwawych wizji Emmerich.
Oszczędził nam oglądania fragmentu historii, która miała mieć miejsce w nocy między uprowadzeniem Jezusa w czwartek, a rankiem w piątek, gdy zaciągnięto go przed oblicze Piłata. To tak zwane ukryte męki Pana Jezusa w ciemnicy. Jezus wtrącony do lochu Kajfasza miał być maltretowany przez strażników. I w więzieniu nie dali dręczyciele Jezusowi spokoju. Przywiązali go do słupa wbitego w środku więzienia, a nie dali mu się oprzeć o niego, choć Jezus ledwo trzymał się na nogach znużonych, nabrzmiałych i poranionych od upadania i od uderzeń łańcucha spadającego aż do kolan. Nie zaprzestawali także na chwilę naigrawań swych i katowań. Gdy ci siepacze się zmęczyli, zastępowało ich dwóch innych i znowu nowe udręczenia musiał Jezus znosić. Emmerich nie była jednak pierwsza. Jej opis to rozwinięcie wizji błogosławionej Marii Magdaleny Martinengo, żyjącej na przełomie XVII i XVIII wieku. Emmerich nie była też ostatnia. Ten wątek stał się w pewnym momencie całkiem popularny. Opisywała go też m.in. nasza Leonia Nastał, czcigodna służebnica Boża, czyli na drodze do beatyfikacji. Ale zacznijmy od Martinengo. Ona opisała to w modnej dziś formie listikla jako 15 ukrytych mąk tortur Pana Jezusa. 1. Powiązali liną nogi i ciągnęli mnie po kamiennych schodach do lochu. Wrzucili mnie do cuchnącej ciemnicy pełnej nieczystości. 2. Zdarli ze mnie szaty i kłuli mnie żelaznymi szpikulcami. 3. Związanego sznurami ciągnęli po ziemi, rzucając od ściany do ściany. 4. Zawiesili mnie na belce, na luźnym węźle, który się rozwiązał i spadłem na ziemię. Tą torturą rozbity płakałem krwawymi łzami. 5. Przywiązali mnie do słupa i ranili moje ciało na różne sposoby. Rzucali we mnie kamienie i przypalali rozżarzonymi węglami i pochodniami. 6. Przebijali mnie szydłami, szpikulcami, włóczniami, rozrywali mi skórę i ciało. 7. Przywiązanemu do słupa podsuwali pod bose nogi kawałki rozżarzonego żelaza. 8. Na głowę wgnietli mi żelazną obręcz i oczy zawiązali mi brudną szmatą. 9. Posadzili mnie na siedzeniu pokrytym gwoździami, które wyryły na moim ciele głębokie dziury. 10. Na moje ciało wyleli rozpalony ołów i żywicę, potem gnietli mnie na stołku pełnymi gwoździ, które coraz głębiej wbijały się w moje ciało. 11. Na moje poniżenie i udrękę na miejsce wyrwanej brody powtykali druty. 12. Rzucili mnie na belkę i przywiązali mnie do niej tak ciasno, że zupełnie nie mogłem oddychać. 13. Gdy tak leżałem na ziemi, deptali po mnie, a jeden z nich, stawiając nogę na mojej piersi, przebił mi cierniem język. 14. Do ust wlali mi najohydniejsze wydzieliny i obsypali najohydniejszymi zniewagami. 15. Związawszy mi na plecach ręce, rózgami wypędzili mnie z więzienia.
Leonia Nastał opisała to równie drastycznie i namacalnie. Siepacze wtrącili mnie po przesłuchaniu u arcykapłanów żydowskich do więzienia, ale nie zostawili mnie tam samego. Rozpoczęli ze mną straszliwą igraszkę wśród ciemności nocnych. Siepacze ustawili się w kątach lochu i odrzucali mnie jeden drugiemu z całej mocy, jak się odrzuca piłkę. Kiedy im się uprzykrzył ten rodzaj zabawy, chwycili mnie za ręce i ciągnąc w przeciwne strony próbowali swoich sił moim kosztem. Równocześnie inni siepacze wbijali ostre iglice w moje ciało. Ile omdlewających bólów cierpiałem wówczas. Wreszcie rzucili mnie na ziemię. Jeden ze siepaczy stanął na mojej głowie, inny na piersiach, a jeszcze inny na nogach i cisnęli mnie do ziemi całą siłą swojego ciężaru. Przechodzili przeze mnie i w ten sposób stałem się drogą, ale jakże to było bolesne. Deptali po drodze, która wiedzie do zbawienia, ale oni czynili to dlatego, by mi urągać, więc dojść do zbawienia nie mogli, bo tam dochodzi się przez miłość, a nie przez urąganie i zelżywość. Byli i tacy, którzy usiłowali wyłamywać poszczególne palce moich rąk, uderzali głowę moją o słup kamienny. Jakaś zaciekłość, iście szatańska, popychała tych nieszczęśników do coraz to nowych okrucieństw i znęcania się nad bezbronną ofiarą. W sercu moim panowała w czasie tych katuszy niczym niezamącona słodycz, dobroć, litość dla biednych ludzi. Nie wydałem ani jednej skargi, ani jednego wyrzutu niewdzięczności. Usiłowałem wpłynąć swoją łaską na ich dusze, ale serca ich były już zatwardziałe. Nie chcieli sobie odmówić przyjemności, jaką znajdowali w katowaniu mnie. Milczałem wówczas. Kartkę z powyższym fragmentem znalazłem kiedyś w kościele przy klęczniku. Teksty o ukrytych mękach Pana Jezusa w ciemnicy można bez problemu znaleźć w mainstreamowych serwisach katolickich. Jest to więc żywy element wiary niektórych katolików, co wiele tłumaczy. Dzięki za uwagę. To była Lekcja Religii.pl. Nie zapomnij subskrybować mojego podcastu. Jeśli Ci się podobało, to pamiętaj, że możesz wesprzeć mnie na patronite.pl/lekcjareligii.pl.